Dzień dobry Państwu. Jestem coraz bliżej Gdańska i spędzam cudowny dzień po noclegu u kolejnych wspaniałych ludzi. A teraz jestem po obiedzie z tą oto piękną Polką, mamą, żoną, której rodzina jest zaprzeczeniem COVID-u, LGBT, podziałów, problemów niepotrzebnych. Jest to po prostu prawdziwa polska rodzina, antysystemowa, mówiąc o systemie wykorzystującym ludzi. Dzisiaj mamy dzień szczególny, bo oto dowiadujemy się, że marionetka nie wytrzymała. Niedawno żegnaliśmy wiceministra, a dzisiaj żegnamy, nie chciałbym używać brzydkich słów, więc po prostu nie będę przekręcał nazwiska. Żegnamy naszego wielkiego zbawcę narodu, ministra Szumowskiego.
Narodu.
Adios, papao. Do widzenia, żegnaj, marionetko. I teraz Polacy, jeżeli jeszcze nie rozumiecie, bo my nie musimy mieć tylu potwierdzeń, mamy nadzieję, że wreszcie rozumiecie, o co tutaj chodzi. Oni dążą do tego, żeby w ogóle nie było rządu. Za chwilę nie będą się musieli wam tłumaczyć, bo będziemy małą grupą niewolników i nie trzeba będzie się tłumaczyć z cyrków w Sejmie, w Senacie. Do tego zmierzają. Zobaczcie, ja dzisiaj zostałem zszokowany. Oto właśnie dedykacja dla systemu. Performans, który chowa się przy moim pomyśle. Co za cudowna kobieta. Jestem w szoku.
Mogę już zademonstrować?
Prosimy.
Mamy nowy rodzaj masek. Najnowszy model. Nie bądź łoś, majtki noś, jak to powiedział Paweł Bednarz, tak? <laughs> Przy okazji możemy jego jeszcze tutaj zareklamować.
Tak, Paweł Bednarz. Wspieramy dobrych ludzi. Pan Paweł Bednarz to człowiek wyjątkowy. Dla nas to człowiek i myślę, że dla wielu prawdziwych Polaków to po prostu, jak powiedziała koleżanka, heros. To już nawet nie bohater, to heros. Pan Paweł Bednarz to jest człowiek, który poszedł na całość. W prawdzie.
Mhm, tak, zgadza się.
Pozdrawiamy go i innych walczących. Zobaczcie, coś niesamowitego.
Coraz więcej takich Polaków życzymy sobie, prawda?
Tak, i w systemie oby następna marionetka była jak najgorsza dla zniewalania Polaków, a jak najlepsza dla leczenia prawdziwych chorób.
Nowotworów, które też wywołują tak naprawdę, bo dobrze wiemy, jak wywołują nowotwory. To jest wszystko jeden wielki chory układ. Układzie odejdź, układzie zostaw ludzi, zostaw rodziny. Zajmij się, wyleć na inną planetę. Tego ci życzymy.
I narodzie obudź się w końcu.
Dziękuję, kochana Polko. Niech dobro wraca do ciebie, do twojego męża, do twoich dzieci, do twojej wspaniałej rodziny. Walczymy, idę w trasę. Dziękuję, dziękuję i dziękuję za gościnę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.